Wow!
Rękawice KGT MintBlow. I to są rękawice dla Was, bo na końcu filmu będzie o nie konkurs, więc koniecznie oglądajcie do końca. Pytałeś o te rękawice, więc napisaliśmy do pana Wojtka z KGT, a on zaproponował nam, że wyśle nam te rękawice do testów i dostaliśmy je gratis, więc pójdą dla Was na konkurs. Rękawice otrzymujecie w takim foliowym opakowaniu rozpinanym u góry. Otwórzmy rękawice. Jak widzicie, zapakowane są one w dwie oddzielne folie, dzięki temu są bezpieczne, ale dodatkowo w środku mamy oddzielnie paski. Przyjrzyjmy się samej rękawicy. I od razu widać, że krój tej rękawicy to negatyw, bo wszystkie szwy są pochowane do środka. Wow, tego to jeszcze nie było, żeby z tyłu była folia.
No.
A pianka tej rękawicy to lateks kontakt, więc jeden z najlepszych lateksów z najlepszym klejem. I powiem Wam ciekawostkę o tym baku, bo przed nagraniem obok tych rękawic przechodziła moja siostra i pierwsze co zrobiła, jak zobaczyła te rękawice, to powiedziała: wow, jaki słodki miętowy, więc ten miętowy chyba jest fajnym kolorem. Ale wróćmy do oceny rękawicy. I większość tego baku to materiał Lycra Mesh i jest on naprawdę gruby, a w środku ma taki jakby polar, więc mam nadzieję, że będzie dobrze się sprawdzał na te jesienne dni. I oprócz tego ładnego, gumowego loga KGT, to w strefie piąstkowania macie jeszcze takie powycinane gumeczki, które na pewno dadzą Wam komfort w piąstkowaniu. I jak tak patrzę na tą rękawicę, to ona ma naprawdę przemyślane detale, bo spójrzcie na przykład tutaj. Na końcówkach palców też jest lateks kontakt i na nim również jest folia, a to rzadko zdarza się w rękawicach. I podobne rozwiązanie jest również na kciuku, bo tutaj również jest lateks kontakt, ale zostańmy przy tym kciuku, bo obok niego jest rozcięcie z elastycznym materiałem, dzięki temu kciuk może się swobodnie ruszać. W górnej części rękawicy znajduje się elastyczna gumka, która będzie Wam ułatwiała zakładanie i zdejmowanie rękawicy. A chyba o tym nie wspomniałem, ale cały ten bak, który jest zrobiony z meszu, jest dziurkowany, więc powinien dobrze oddychać w letnie dni. Podobnie między przodem a tyłem rękawicy również jest świetna wentylacja. Zakładamy rękawicę.
Co by można było powiedzieć? I jest to krój negatyw, który działa jak druga skóra, więc doskonale opina moją rękę. Przyjrzyjmy się jeszcze, jak trzyma się rękawica. I szczerze mówiąc, jest u mnie ona trochę luźna, więc możemy zapiąć pasek. Pasek nie jest zbyt długi, więc typowa owijka na raz. Zwróćcie jeszcze uwagę, że rzep jest niedrapiący, więc będzie bezpieczny dla lateksu. Zapnijmy pasek. No i powiem Wam, że teraz jest świetnie dopasowana do ręki. Świetnie sprawdza się ten pasek. No dobra, nie ma co dłużej opowiadać, lecimy na boisko i sprawdzić. No dobra, musimy oczywiście rozpocząć od zerwania folii. Tata, pomożesz przy jednej? Jeżeli mam być szczery, to tą folię bardzo trudno zerwać, a co oznacza, że rękawice są bardzo dobrze zabezpieczone. I co, bramkarze, lubicie ten dźwięk? No dobra, nawet marderzy, przyznajcie, że te rękawice robią wrażenie. Kocham ten dźwięk, ale zaczynamy standardowo od kopania piłki w ręce. To jedno z moich ulubionych uczuć, złapanie piłki w nowych rękawicach. Klej w tych rękawicach jest naprawdę bardzo dobry, ale sprawdźmy teraz amortyzację w tych rękawicach, czyli tata, dasz mocniejsze piłki? Amortyzacja, poziom naprawdę top. Świetna amortyzacja. Kontrola piłki jest naprawdę świetna. Bardzo dobrze łapie się przy dośrodkowaniach. A punch zone, czyli strefa piąstkowania, też jest naprawdę bardzo dobrze przemyślana, bo dobrze mi się piąstkuje.
Wybaczcie, ale podsumowanie zrobimy już w domu, bo zimno, ale jeżeli chcielibyście wiedzieć, na którą część ciała upadać, to mogę wam to pokazać, bo narysowałam sobie błotem. Musicie upaść idealnie na bok żeber. Do domu marsz. No więc podsumujmy miętowe rękawice od KGT. I pierwszą rzecz, którą sobie teraz uświadomiłem, to na dworze jest 0 stopni, jest błotnie, a mi w tych rękawicach w ogóle nie było zimno. Więc ta warstwa, która jest tutaj materiałowa, naprawdę bardzo dobrze trzyma ciepło. No i przejdźmy do gwiazdek Jacoba. Klej na start. Sami widzieliście, jaki piękny wydawały dźwięk. 6 gwiazdek. Klej po treningu. Niestety szybko zakleiły się i błotem, i brudem, które były na piłce. Ale dalej dobrze łapią. 4 gwiazdki. Amortyzacja. Doskonały poziom. 6 gwiazdek. Łatwość zakładania. I dobrze sprawdza się ta gumka, ale brakuje mi takiego paska do naciągania. 4 gwiazdki. Wygoda. Negatyw, więc świetnie dopasowane do ręki. 6 gwiazdek. Oddychanie ręki. Ręka ani się nie zgrzała, ani nie zmarzła. Idealnie. 6 gwiazdek. Kontrola piłki w rękach. I tutaj kontrola jest świetna. Czy przy dośrodkowaniach, czy przy strzałach jest po prostu idealna. 6 gwiazdek. Trwałość. I w niektórych miejscach na palcach są przetarcia, ale to też kwestia trudnych warunków. 5 gwiazdek. Opakowanie. I tutaj foliowe opakowanie z plastikowym zamykaniem. I to nie będzie jakoś za bardzo oddychało. 3 gwiazdki. Cena 249 zł. To dużo, ale za ceną idzie jakość. I ten lateks kontakt robi robotę. 4 gwiazdki. Ale zastanówmy się, dla kogo są te rękawice. Według mnie są to idealne rękawice meczowe i na takie jesienne pogody jak teraz. I czy nadadzą się na rękawice treningowe? Według mnie tak, ale osobiście żal by mi było brać ich na treningi, bo szybko bym je zniszczył, a ten design z tyłu jest naprawdę bardzo fajny. I teraz, tak jak obiecałem, czyli te rękawice pójdą na konkurs dla Was, czyli Ty możesz zostać ich właścicielem. Zasady konkursu są bardzo proste. Napisz coś o bramkarzu ze swojej drużyny, który bardzo się stara i potrzebuje tych rękawic. A dodatkowo namów kolegów ze swojej drużyny, żeby pod Twoim komentarzem również napisali coś o tym samym bramkarzu i wtedy zobaczy, jak bardzo go wspieracie. A ja będę mógł zobaczyć te komentarze i w piątek o 20 pokażę, kto wygrywa ten konkurs. Do dzieła! Opisujcie swoich najlepszych kumpli. Dobrego dnia!